Witam w 12. już odcinku z cyklu Camery Obscurne. Dziś film o bardzo sympatycznym tytule Różowe Flamingi. Niemal całkowicie został wyprodukowany przez Johna Watersa, takiego gościa, który był bardzo zafascynowany rodziną Mansonów, a u którego restrykcyjne katolickie wychowanie dało efekt odwrotny do zamierzonego. Film został bardzo ciepło przyjęty przez znudzoną purytańskim życiem publiczność, która tłumnie odwiedzała nocne kina, ale nawet oni byli zniesmaczeni sceną, w której ginie prawdziwy kurczak. Sam reżyser wytłumaczył się znacznie mądrzej niż Wajda, który zabił konia na planie filmu Popioły, bo odwołał się do hipokryzji ludzi, którzy i tak jedzą mięso i nie przeszkadza im, że wielu kurczaków ginie w dużo gorszych warunkach. Następnie oświadczył, że ten kurczak też został zjedzony przez ekipę. Film jest o dwóch dość specyficznych rodzinach. W pierwszej mamy na przykład chłopaka mieszkającego w szopie z kurczakami.
You ready, Ma? You ready yet?
Starszą panią siedzącą w kojcu i uwielbiającą jajka.
I'm in here. I hear the Eggman. In here. In here, Mr. Eggman. Eggs, eggs. Oh, help. God, God. In here. In here. In here, Mr. Eggman.
Tajemniczą współlokatorkę Cotton oraz oczywiście panią i pana domu w jednym, Divine, która mówi o sobie.
Filth are my politics. Filth is my life. Take whatever you like. Yes.
Naprzeciw nim mamy drugą rodzinę.
As you know, we run a baby ring. Oh, it's really a very simple process. We keep two girls at all times who are impregnated by Channing, our rather fertile servant. We sell the babies to lesbian couples, and then we invest the money in various businesses around town.
We own a few pornography shops, plus we front money to a chain of heroin pushers in the inner city elementary schools.
Ta druga pozazdrościła pierwszej tytułu najbardziej obrzydliwej rodziny na świecie i postanawiają wygryźć ją z interesu. Najpierw robią rozpoznanie,
I can get you information about Divine. Lots of information, I think, if things go well today. I have a date with her son, Crackers.
a potem chcą zepsuć przyjęcie urodzinowe Divine i ślub babci w jednym. Nasyłają więc policję, jednak zaradna rodzina radzi sobie z tym problemem.
Idąc za ciosem, postanawiają nawiedzić dom swoich wrogów, czyniąc tam odpowiednie uroki.
Juicy.
Niestety w tym samym czasie rywale niszczą im dom.
Light it, my darling.
We are the filthiest people alive!
Oh.
Fire, fire, burn it down! Fire, fire, to the ground!
Oh.
Burn, you fucker!
Jak mawia Doda, królowa jest tylko jedna. Nie dość, że zauroczony dom postanowił odrzucić właścicieli, to jeszcze Divine postanawia zrealizować krwawą zemstę.
And Raymond Marble.
No, no!
Stop it! Stop it!
You're gonna get it good, bitch!
Jako mistrzyni PR-u zaprasza na publiczną egzekucję przedstawicieli prasy, co ma umocnić jej pozycję jako najbardziej obrzydliwej.
Gentlemen of the press, get ready, because you are about to witness the biggest news event of the year. Live homicide.
Podsumowując, w tych czasach prawdziwe sceny seksu nie robią już takiego wrażenia jak w roku 1972. Nakręcony tak, że widać tu znak epoki i momentami tak zakręcony, że nawet sam autor się gubił. Pewnie dlatego, że kręcił to na haju. Natomiast film musi być dobry, skoro został wydany przez New Line Cinema, tą samą wytwórnię, która była odpowiedzialna za Władcę Pierścieni. No i trafił też na listę 50 filmów, które trzeba obejrzeć przed śmiercią. Moja ulubiona scena ta z nowożeńcami, bo każdy może odnaleźć miłość. Poleciłbym go wszystkim tym, którzy nie wierzą w siebie. Ten film był kręcony w weekendy, bo w tygodniu twórca zarabiał na niego pieniądze. No i co, da się? Tradycyjnie zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz polubienia fanpage'u na Facebooku. No i oczywiście łapka w górę. Do zobaczenia.
Artykuł 29. Wolno przytaczać w utworach stanowiących samoistną całość urywki rozpowszechnionych utworów oraz rozpowszechnione utwory plastyczne, utwory fotograficzne lub drobne utwory w całości, w zakresie uzasadnionym celami cytatu, takimi jak wyjaśnianie, polemika, analiza krytyczna lub naukowa, nauczanie lub prawami gatunku twórczości.